Tak się niefortunnie w tym roku złożyło, że święta wielkanocne przypadają w niedzielę, więc mega długiego weekendu nie będzie, co nie znaczy, że mamy się nie cieszyć, choćby jajami, które znoszą kurynioski, tak, te stworzenia, które kończą swój żywot w delikatesach jako drobiowa polędwica sopocka wieprzowa o, o smaku węgorza. Otóż rocznie nasze kury, tak przeczytałem, nioski, znoszą około dziesięć miliardów jaj. dziesięć miliardów jaj. Gdyby te około dziesięć miliardów jajek ustawić jedno na drugim, to by było około dziesięć miliardów jajek ustawionych jedno na drugim. Imponujące. Jaja dzielimy generalnie na ekologiczne i przemysłowe. Jaja ekologiczne to są wtedy, e, kiedy dziewczyny w moro przykują się do drzewa w obronie tego drzewa, a jaja przemysłowe to są zarobki w fabryce. Jaja potrafią zaskoczyć, choćby tym, że skaczą. Tak, tak, zespół japońskich badaczy e, udowodnił, że ugotowane na twardo jajka, jak je mocno zakręcić, to potrafią same skakać do góry z radości. Obierz mnie, obierz mnie, please. Najpierw zauważyli, że ugotowane jaja wprawione w obrót same się podnoszą do pozycji stojącej. <laughs> Ostro tam było w tym japońskim laboratorium. Uuu. Zjawisko stawania jaj jest spowodowane tym, że one skaczą na wysokość jednej dziesiątej milimetra. Aby zaobserwować to zjawisko, trzeba mieć e, przy stole świątecznym taką specjalistyczną japońską aparaturę, trochę czasu i dużo szaleństwa w sobie, którego serdecznie życzę wszystkim z okazji świąt.